Rozdział dziewiąty. Pan Rzecki święcie wierzy w powrót Napoleonidów, podobne nadzieje pokłada w ożenku Stacha z panią Stawską. Przy piwie dowiaduje się od współtowarzyszy, że Wokulski sprzedał sklep Szlangbaumom. Poruszony nieoczekiwaną wiadomością, składa wizytę doktorowi Szumanowi, który informuje go o zapisie sumy dwudziestu tysięcy rubli przez Wokulskiego na rzecz starego subiekta. Michał Szuman określa pannę Łęcką jako marną, rozpieszczoną i bezduszną kobietę. Natomiast Wokulskiego postrzega jako romantyka wychowanego na mickiewiczowskich wzorcach kobiet i przewiduje katastrofę uczuciową Wokulskiego. Pan Ignacy wierzy, iż Stach jest w stanie wyzwolić się z uczucia do panny Łęckiej i pokochać panią Helenę. Wokulski przeżywa brak zaproszenia na bal u księcia, podczas którego miał towarzyszyć pannie Izabeli. Pan Ignacy dopytuje go o sprzedaż sklepu i dowiaduje się, że Stach widzi przyszłość handlu polskiego w przedsiębiorczości Żydów. Mimo nadejścia spóźnionego zaproszenia od księcia, dającego tym dowód lekceważenia, Wokulski daje się namówić panu Ignacemu na wizytę u pani Stawskiej. Po udanym wieczorze Wokulski skrycie udaje się pod okna balowego pałacu, aby tęsknie spoglądać w jego okna. Dla pana Ignacego wyzwaniem staje się wyswatanie Stacha z panią Stawską, co skłania go do wizyt u pani Misiewiczowej. Od matki pani Heleny dowiaduje się, że jej córka zakochana jest w Wokulskim i z tego powodu stała się nieco skryta. Wirski opowiada o eksmisji studentów, która ku zgorszeniu baronowej Krzeszowskiej dokonywała się przez okno w asyście komornika i ślusarza. Rozdział dziesiąty. Karnawał sprzyja pannie Izabeli w święceniu triumfów w salonach Warszawy. Wokulski podziwia pannę Łęcką, upatrując w niej swego ideału i jedynego szczęścia. Od czasu do czasu zastanawiając się jednak nad jej skłonnością do przyjmowania gestów oddania i uwielbienia od bawiących się mężczyzn. Kapryśna panna tłumaczy pani Wąsowskiej swoją taktykę, w której istotną rolę odgrywa wiernopoddańcza miłość Wokulskiego, gotowego rzucić u jej stóp cały swój majątek oraz jej nieograniczona wolność w dobieraniu sobie adoratorów i przyjaciół. Wokulski, pełen wątpliwości i złudzeń, ponawia swoje pytanie o uczucia, lecz panna Izabela ponownie zostawia go w niepewności. Wizyty, które składa pani Stawskiej, zdają się mu uświadamiać, jak wartościową kobietą jest pani Helena. Po pewnym czasie zostają przyjaciółmi. Pani Helena dostrzega w Wokulskim prawdziwie pięknego człowieka i uświadamia sobie swoje zagmatwane uczucia, jakimi go darzy. Na mieście pojawiają się plotki, że jest utrzymanką Wokulskiego.
Rozdział jedenasty. Wzburzony plotkami o Stachu i pani Stawskiej pan Rzecki składa wizytę doktorowi Szumanowi, którego zastaje nad rachunkami kupionego przez Szlangbauma sklepu. Doktor wygłasza pochwałę pieniądza, który jest siłą napędową społeczeństw. Równocześnie przyznaje, iż polski system nigdy nie pozwoli działać wybitnym jednostkom. Z podziwem mówi o zdolnościach finansowych Żydów. Krytykuje marzycielstwo Wokulskiego i marnowanie talentu przez Ochockiego wywodzącego się z zadufanej w sobie i bezczynnej arystokracji. Tragedię Wokulskiego dostrzega w skłonności do romantycznych porywów. Wśród panien z towarzystwa wielkim zainteresowaniem cieszy się skrzypek Molinari, o którym Wokulski ma bardzo niskie mniemanie. Na listowną prośbę panny Izabeli Wokulski angażuje się w organizację jej spotkania z artystą. W porę jednak dostrzega groteskowość swych poczynań wobec człowieka, do którego garną się wszystkie kobiety. U Wokulskiego pojawia się Węgiełek, który przynosi nowinę o chęci ożenienia się z Marianną. Węgiełek prosi Wokulskiego o zgodę, obawiając się, że wychowana u Magdalenek kobieta ma wobec niego jakieś zobowiązania. Wokulski przeznacza pieniądze na jej posag i prosi Węgiełka o odwiedzenie go przed ślubem. W salonie państwa Rzeżuchowskich odbywa się koncert skrzypka, podczas którego Wokulski odkrywa gorącą fascynację panny Izabeli osobą artysty. Poirytowany opuszcza towarzystwo, co dostrzegają Ochocki z panią Wąsowską. W rozmowie pani Wąsowska zdradza swe przeczucie wielkiej tragedii. Ochocki oczekuje zaś, że Wokulski porzuci wszystko dla badań naukowych. Kiedy w zaciszu swego gabinetu przygnębiony Wokulski myśli o doborze naturalnym według teorii Darwina, panna Izabela przeżywa wspomnienie bliskiego kontaktu z artystą. Rzecki zachęca Wokulskiego do składania wizyt pani Stawskiej, co staje się jego nowym nawykiem i pocieszeniem. Z apatii wyrywa Wokulskiego rozmowa z panią Wąsowską, która mówi mu o pogardzie panny Izabeli dla skrzypka. Podczas wizyty Wokulski wyznaje swoją skruchę wobec panny Izabeli i jednocześnie, darowując jej medalion z próbką metalu od Geista, składa swój los w jej ręce. Panna Łęcka przyjmuje go, o czym informuje sceptyczną wobec ich związku Kazię Wąsowską. Pan Ignacy przynosi wieści o żyjącym Ludwiku Stawskim. Pani Stawska zastanawia się nad decyzją wyjazdu z Warszawy pod Częstochowę.
Rozdział dwunasty. Wiosenna wizyta księcia u baronowej Krzeszowskiej sprawia, że skłóceni małżonkowie na nowo postanawiają zamieszkać w jednym domu. Zadłużony na trzydzieści dziewięć tysięcy rubli baron Krzeszowski wraca do domu z jedną walizką, służącym Leonem i kucharzem, ucinając procesy żony z lokatorami. Baronowa Krzeszowska zaczyna spłacać weksle męża, on natomiast wznawia w domu kontakty z ludźmi z towarzystwa. Do pana Rzeckiego zgłasza się baron, aby odebrać od Wokulskiego pieniądze zaległe z kupna klaczy. Na jaw wychodzą malwersacje Maruszewicza, który sfałszował dokumenty sprzedaży. Baron, tytułujący Wokulskiego kuzynem, informuje o odwołaniu wszelkich pomówień Wokulskiego w związku z transakcją. U Wokulskiego pojawia się Maruszewicz, szantażując go swym samobójstwem. Pochłonięty miłością Wokulski, niszcząc hańbiące papiery, chroni pozbawionego honoru Maruszewicza przed więzieniem. Rozdział trzynasty. Wokulski, porzuciwszy prowadzenie sklepu, większą część swej energii kieruje na prowadzenie spółki do handlu ze wschodem. Część swej fortuny zapisuje swym byłym subiektom, woźnym i parobkom. Węgiełkowi natomiast organizuje huczne wesele. Jego ekstatyczne myśli krążą wokół imienia Izabeli. Dociera do niego wiadomość o śmierci prezesowej Zasławskiej. Łęccy proponują Wokulskiemu wspólną podróż koleją do Krakowa. Do wagonu kolejowego dołącza Starski, który zaczyna prowadzić rozmowę z panną Izabelą w języku angielskim. Wokulski odkrywa w ubóstwianej kobiecie fałsz. Dowiaduje się o pogardzie wobec swojej osoby ze strony Starskiego, a przede wszystkim odkrywa zainteresowanie panny Łęckiej dla przygód miłosnych oferowanych przez cynicznego Fircyka. Bolesna jest też wiadomość o zgubieniu przez pannę Łęcką medalionu z próbką metalu lżejszego od powietrza z pracowni Geista. W gorączce uniesienia Wokulski niespodziewanie wysiada w Skierniewicach, żegnając się w języku angielskim z próżną i zepsutą panną Łęcką oraz pozostawiając zdezorientowanego Starskiego na rozważaniu jego słów. Wokulski błądzi po nasypie wzdłuż stacji, wyrzucając sobie romantyczny idealizm, który doprowadził go do ubóstwienia pospolitej kobiety. W poczuciu emocjonalnego bankructwa w malignie usiłuje popełnić samobójstwo, rzucając się pod koła pociągu. Spod kół wyciąga go dróżnik Wysocki.
Rozdział czternasty. W pamiętniku pana Rzeckiego pojawiają się rozważania na temat działalności Garibaldiego we Włoszech przeciwko Austrii. Stary subiekt jest zmęczony życiem i jedyne swe nadzieje pokłada w Stachu Wokulskim i Napoleonie czwartym. Pan Ignacy dotkliwie odczuwa swe odejście ze sklepu oraz stopniowe przechodzenie handlu w ręce Żydów. Po niemal dwudziestu latach pracy planuje udać się koleją na Węgry, do miejsc swej powstańczej młodości. Studenci Maleski i Patkiewicz, ku przerażeniu baronowej Krzeszowskiej, ponownie podstępem wynajmują mieszkanie w kamienicy i tym razem dokuczają zajmującemu się niejasnymi transakcjami Maruszewiczowi. Pan Rzecki obserwuje dziwny wyjazd i nagły powrót Stacha, wnioskując, iż ten musi mieć jakieś tajemnicze sprawy z Suzinem. Nie potrafi pogodzić się z wersją Szumana o porzuceniu starań o pannę Łęcką i próbie pozbawienia się życia przez Wokulskiego. Mraczewski stara się o rękę pani Stawskiej, która zamieszkała w okolicach Częstochowy. Z opowieści byłego subiekta pan Ignacy dowiaduje się o smutku pani Stawskiej, która prawdopodobnie udręczona jest niepewną sytuacją Ludwika Stawskiego. Pan Ignacy jest przeciwny konkurom Mraczewskiego, bowiem nadal marzy o małżeństwie Stacha z panią Heleną. Mimo nabycia biletu kolejowego i przygotowaniu bagaży, panu Ignacemu nie udaje się wyjechać z Warszawy.